Co kurwa, Piotr, gdzie ty mnie wywiałeś, kurde? Co tutaj jest? Co to jest?
Chciałeś.
E, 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 e. Piotr, a co to za marihuana dziwna? Piotr, czy ja czymś kurwa nie wiem? Kurwa nie. Pa, pa, pa. Kurwa, Piotr, speedrun. Kurwa nie wiem, idę. O kurwa. O, ale tu jest. Kurwa Piotr, gdzie, gdzie my jesteś tak? Gdzie jest blok? Kurwa, gdzie jest blok? Gdzie jest blok? Gdzie Grażyna? W sumie bez Grażyny się obejdzie, ale gdzie moje pięćset plus? Kurwa, Piotr, chodź. Nie, nie pastwi się, tylko chodź. Kurwa. Piotr, bo... Kurwa. Survival to ja miałem pod Monte Cassino w dziewięćdziesiątym piątym. Tak, kurwa. Wtedy to dopiero było. Kurwa. I przeze mnie Niemcy przegrali. Kurwa. Biegnie. Kurwa, Piotr, bo tutaj coś czarnego jest. A. Kurwa. Kurwa, coś czarnego tutaj jest. Kurde. O! Las! O kurwa! Dupa sąsiada! Gęsty, gęsta jak las. Kurwa. Nie wiem, pa, pa. Będę niczym Chuck Norris. Kurwa. Tak, kurwa. Trzeba głośno krzyczeć. Yy, trzeba głośno krzyczeć, ale yy, Marian, yy, Marian. I wtedy nagle się obudzisz. No. I będziesz grzebał sobie w błocie. Patrz, Chuck Norris by zazdrościł. O, a Piotr. A co tu chodzi? Boże, drewienko. To ja wiem, że tutaj pik, bo ja oglądałem te twoje streamy, jak ty tam coś robiłeś. Nie powiem co, bo, bo znowu ci film by zbanowali.
Wiedziałem, że to... O kurde, dostałem powiadomienie.
No kurwa. Pik, pik, pik. Tak, głupi ty kurwa. No, no.
Jak mnie nazwałeś?
Głupi. O, kurwa, mięso, sąsiad. O, świnia, jej, o, świnia, sąsiad. Kurwa, matki tutaj nie ma, bo matka się bić nie umie. Pamiętaj, ojciec lepszy od matki, bo matka... Posłuchaj, matka to będzie ci mędzić. A jak se ała zrobisz, to ojciec powie wstawaj i tyle, a matka będzie ci, nie wiem, jakieś plastry nakładać. Panie. Plaster to sobie możesz na dupę nałożyć, kiedy cię coś naprawdę boli.
Nie powiedziać prawdę.
Piotr, kurwa, nie pyskuj, bo zaraz w survivalu to ty będziesz miał śmierć.
A to jest kiedy, bo to nie
No kurwa. Kolega, jak ty kolegów nie masz. Kurwa. Pa, pa, pa. Bo ja mam jakąś kamerę, no to siema. No to kurwa, pa. No. Tutaj pak, cztery patyki. O! Nazwę to Marian. Chyba już lepszego niż kamienny się zrobić nie da. Co to jest, kurwa? Czemu jak jakieś kamiki kopię? Grażyna takie chciała na podłodze.
Potem gdzie chcesz
W czarnej dupie.
Chyba przyjdę, czekaj. Muszę się uzbroić.
Musisz się uczyć.
Uzbroić, nie. Nie zatrzymuję.
Kurwa, jak ja ci zaraz powiem jebać naukę, to się przeżegnasz lewą nogą. O kurwa. Kurwa. A bo ja w ogóle słyszałem, że tutaj są diamenty, to będziemy bogaci, Piotr. Ważniejsze, żeby były ładniejsze od klejnotów sąsiada. Ważniejsze, żeby były ładniejsze od klejnotów sąsiada. Ej, nie zabij...
O ty kurwa. Okej, daję twój numer y, zamieszkania na czacie.
Ej, ale ty nie wiesz, po co
Poczekaj, to napiszę swój i potem jak podjadą pod moją chatę, to powiem, gdzie mieszkasz.
Ale ty nie wiesz, gdzie mieszkam.
No kurwa ze mną. Oddawaj moje itemy, inaczej giniesz.
Dobra, to już chodź no.
Oddawaj moje wszystkie itemy.
Nie możesz się teleportować.
Nie, nie mogę właśnie. Muszę tam sam dojść, to jest survival.
Daj jakieś jedzenie.
Gówno, nie dam, to je, miałem jedno jedzonko. I to jest moje jedzenie, kurwa, prawa dżungli.
Ja zbieram
Ach, gówno! pięćset plus mnie nie obchodzi. Wykopię sobie diamenta jednego, sprzedam go za tyle pięćset plus, że ci się nawet tyle nie śniło, kiedy spałeś. A ci się śnią różne rzeczy, ostatnio całowałeś się z poduszką.
Jessica idzie do, idzie do szkoły z telefonem. Ja się
Gdzie jesteś, kurwa?
Albo ja się wstoję.
Kurwa, puść tego shifta. Czy ty jesteś w mojej dziurze?
Tak.
A widzę twój nick. Kurwa, oddajesz moje itemy.
A ja sobie tam leżę, nie wiem do tego.
Inaczej, jeżeli chociaż jednego itemku nie będzie, to u ciebie, jak zbudujesz sobie domek, gdzie będzie do bedrocka rzeczy. No, nic nie zniknęło chyba. Raczej. Okej, kurwa.
Zostań, to moje!
Gówno, ja sobie idę do dółu. O kurwa. Pa. Będzie flex. Będziemy tutaj, pyk. Nie wiem. Kurwa. Nie wiem, to jest chyba ryzykowne. Piotr, otwieraj to. Ja nie chcę być w dupie sąsiada.
No otwórz to.
Nie, kurwa, Piotr.
No otwórz to.
No nie, kurwa, jak ja ci otworzę, to otworzę ci gębę i cię zabiję. Chcesz być lip? No kurwa, no kurwa, gdzie to jest? No ty...
Ale oddaj mi to.
Gówno ci oddam. Jedyne, co ci mogę oddać, to to. Proszę. Proszę. Wyrzucam ci twoje całe drewno. Twój kilof.
No co to osoba drewniana?
No kurwa, bo ty mnie zabiłeś. To jest, czemu jest ciemno, jak w dupie swój.
Gdzie kurde muszę pójść i szukać sobie
Jak co to ja ci... Jak co to jest... Jak co to ja przypadkowo to, bo wychodziłem, to zamurowałem to, ale już ci to odmurowuję. Jak co nie ma tam mojego niku, bo ja sobie idę.
No to tutaj nie będę wiedział, gdzie ty jesteś znowu.
Okej, kurwa. Idę tam, tylko żebym mnie zbie- zebrał.
Znajdziesz te głupie szkielety, to jeszcze dwie osoby.
Kurwa, Piotr. Kurwa, Piotr, to dopiero pierwszy dzień, a ty już się wkurwiasz.
Ja
Panie, nie masz itemów, to, to nic się nie stało.
pierdolę. Podnieszę nogi i idę za tobą tylko.
No ale czemu ci dowozić itemy? Okej, misja. Dowieź mu itemy. Mam taką misję. Jeżeli umrę, to to nie moja wina. Nie miej shifta, to cię może znajdę. No ile chło, kurwa. To mi nie wygląda na tryb łatwy. Jak tu jest tyle tych dresiarzy.
Licz siebie.
Panie, co się obrażasz?
Ja się zastanawiam dopiero ty drugi.
Kurwa, jak ja nie widziałem nawet tego pieprzonego słońca. No jakby, jeżeli ja byłem w podziemiach, to ciężko szacować, czy jest noc, czy ranek. Okej, kurwa, bo już mam mój film jedenaście minut, kurwa. Ba. Wstawię to na jakiś... Bo przypadkowo, nie? Zagapiłem się, chcia, chciałem to nazwać Janusz Gaming. Nazwałem to jakieś Had Budy Gery. Hanburger. Gdzie jesteś? Panie!
Muszę się wydostać, nie mogę.
Widzę cię. Mam, mam rzeczy, mam rzeczy, spokojnie. Mam twoje rzeczy. Biegnę tam. Ratunek sto dwanaście.
No biera to. Czemu mnie hitnąłeś?
Ciekawe, to pamiętajmy.
Już tu panie, co mnie... To mnie bije? Mam parę, mam mało serc. Nie chcę nic mówić.
Nie mam piękno
Chodź się bić, no. Chcesz ze mnie kpić, kurwa? Chodź się bić.
Gdzie ty jesteś?
No. No nie.
Ale chwilę, chyba nie wiem,
Rzucam ci drewno. Bruk ci rzuciłem. Uważaj, za tobą jest gnój.
Dobra.
Gnój jest za tobą.
To nie jest pięćdziesiąt dziewięć.
A już ci oddaję, bo... Bo prawie, żem umarł.
A środki?
No kurde, nie mam! Panie, masz drewno, to się zrobisz. Ja muszę kończyć nagrywać. Więc jeżeli się wam to spodobało, zostawcie łapkę w górę, suba. Siema!